Zabieg T dwa. Odpowiednie odżywienie liścia flagowego. Cześć Mariuszu.
Cześć.
Jak zwykle trochę wyprzedzamy te fazy.
Tradycyjnie,
Obecnie faza B B C H trzydzieści trzy. My chcemy nieco przybliżyć temat fazy B B C H trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć.
czyli podflagowy i flagowy.
Otóż to wychodzący liść flagowy i liścia flagowego, odżywienie tych dwóch głównych liści. Chciałbym, żebyś przedstawił nam to najlepsze rozwiązanie dla plantatorów, którzy mają to, co widzimy tutaj, czyli bardzo dobre, yy, rokujące plantacje i chcielibyśmy je jeszcze bardziej podkręcić, a wiem, że masz takie cieplutkie, świeżutkie informacje dosłownie sprzed ilu? Sprzed dwudziestu minut?
Tak, dokładnie. Słuchajcie, e, tak jak rozmawialiśmy o Microspeedzie Energy, czyli tej naszej nowości, I R C plus kwas pidolowy. Produkt typowo na suszę, chroniący przed suszą i wysokimi temperaturami, tak? Tak. Słuchajcie, namawialiśmy troszkę nietypowo od samego początku sezonu i od szkoleń zimowych, komunikując, że tej wody może być mało, zróbmy zabiegi pierwsze, już nawet przed tę jedynką właśnie Microspeedem Energy. I właśnie a propos tej świeżej informacji, e, z Wielkopolski chociażby, informacja, słuchajcie, zabieg wykonany dwa tygodnie temu, czyli na początku kwietnia w tym układzie. Co się nagle okazuje? Te plantacje wyróżniają się, jeśli chodzi o wybarwienie. Deficyty wody, które się pojawiły, nie klasują tak łatwo, nie pokazują, że tak powiem, tych bardziej słabszych fragmentów, jak w porównaniu do pól sąsiednich. Więc jak najbardziej są zadowoleni klienci i są klienci, którzy zastosowali ten produkt według naszej namowy na wczesne zabiegi w zbożach.
Ok, czyli mamy wczesne zabiegi, zastosowanie to jest ta cieplutka informacja pokazująca efekt działania tak naprawdę tego produktu.
Tak.
I teraz pytanie, czy ten produkt możemy również zastosować właśnie w tej fazie B B C H trzydzieści siedem trzydzieści dziewięć, żeby podkręcić jeszcze te plantacje?
Dla nas to jest, y, tak naprawdę ten właściwy moment, o którym my zawsze mówiliśmy od kilku sezonów, tak? Na stosowanie Microspeeda Energy. W tej właśnie fazie, e, roślina co buduje? To jest magazyn, tak? Liść flagowy, podflagowy jest tym magazynem. On musi być żywozielony, żeby ta produkcja następowała.
I przemieszczanie do liścia, do kłosa.
Tak? Tak, to jest to, co mówiłem o tej teściowej i, i kwiatku zamkniętym w szafie, tak?
Tak jest.
Czyli każdy stres wpływa na to, stres suszy, stres, e, wodny, nadmiaru nawet wody, wpływa na to, że te rośliny się odbarwiają, tak? Tracą zielony barwnik, chlorofil.
Tak.
My tym produktem dbamy o to, żeby go zwiększyć, zwiększyć jego poziom, a przede wszystkim, żeby chronić, żeby nie degradował w roślinie pod wpływem stresu.
E, I teraz pamiętajcie, te zero przecinek dwadzieścia pięć litra na liść flagowy czy podflagowy do połączenia kapitalne, e, chociażby z T dwa, tak? Możemy to bezpiecznie łączyć, to też mamy jak najbardziej, jak najbardziej, nie ma żadnych przeciwwskazań.
Możemy to z Elatusem połączyć, nie ma żadnego problemu. Super, tak jest.
Więc zwracam na to uwagę. Microspeed Energy i faza T dwa w zbożach, żeby zabezpieczyć zboża na kolejne około cztery, nawet pięć tygodni e, stresów, tak? Czy to
Które będą panowały, bo zapowiada się też również bardzo ciepły maj.
Pamiętajcie o tym, to jest bardzo dobry produkt profilaktyczny, tak? Który będzie nam zabezpieczał rośliny przed e, potencjalnym e, problemem.
Stresem. Dobra, to teraz mamy tak, czy samo Microspeed, sam Microspeed Energy, czy rekomendujemy jeszcze jakiś dodatek odżywczy, czy to na przykład chcemy yy, dać Agravite Complete?
Możemy jak najbardziej w równych proporcjach, przypominam tylko azot, fosfor, potas, tak, plus mikroelementy.
dwadzieścia, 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 tak jest.
Tak, możemy jak najbardziej przy okazji stosowania Microspeeda Energy dodać te dwa do dwóch i pół kilograma Agravity Complete. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na jeden z produktów, który bym szczególnie polecał od liścia flagowego również. Tym produktem jest Agravita Galaxy, czyli nasze połączenie siarki z potasem. Pamiętajcie również, że liść flagowy, czy w ogóle za chwilę jak kłos wyjdzie, to jest ostatni moment na ostatnią dawkę azotu.
Tak jest.
Tak?
Tak.
Więc zależy nam, żeby ta siarka zawarta w Galaxy przerobiła jak najwięcej wolnego azotu na biomasę. Natomiast tutaj mówimy o takim działaniu klasycznym siarki, czyli przemian azotu, przyspieszenia przemian azotu, tak? Więc jak najbardziej to plus potas zawarty w Agravicie Galaxy, czyli składnik, który ma wpływać na gospodarkę wodną rośliny. I pamiętajcie właśnie też o tym, że niezależnie czy jest nadmiar wody, czy niedobór, potas tym steruje.
Dobra. Czyli Mariuszu, taka recepta, jak to ja zawsze mówię, żołnierskie słowa. Liść flagowy, faza B B C H trzydzieści siedem trzydzieści dziewięć, w zależności od wykonywania zabiegu T dwa. Dodajemy śmiało Microspeed Energy w dawce zero przecinek dwadzieścia pięć litra na hektar. Tak. I teraz w zależności co chcemy uzyskać, czy chcemy uzyskać lepsze przemiany azotu, tego azotu, który będziemy podawać na kłos, dodajemy Galaxy w dawce od dwóch do trzech litrów na hektar, czyli tą siarkę z potasem.
Tak. Tak.
Bądź jeżeli chcemy pójść nieco inaczej, bo może wykorzystujemy nawóz z siarką w zabiegu N trzy, y, nawożenia na kłos, bo tak też może być.
Tak.
Są takie Też gospodarstwa, które wykorzystują nawóz azotowo-siarkowy, to wtedy my rekomendujemy Microspeed Energy zero przecinek dwadzieścia pięć litra na hektar i Agravita Complete półtora kilograma, półtora do dwóch kilogramów na hektar.
Dwa, nawet dwa i pół, spokojnie.
Okej, czyli, czyli to w taki sposób. No dobra, to co? Mamy to, mamy świeżą informację i mamy receptę na kolejne przedłużenie fotosyntezy i wzmocnienie liścia flagowego i podflagowego.
Dokładnie. Microspeed Energy robi niesamowitą karierę i pamiętajcie o tym, możemy go zastosować praktycznie w każdej zielonej uprawie.
Roślinie, która, tak.
Roślinie, która ma chlorofil, tak? Chronimy zielony barwnik.
Super, dobra Mariuszu, dzięki za wyczerpujący materiał.
Dziękuję.